Witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie. Stanie się niebezpiecznie, bo przez cały dzień będziemy rymować. Pojedziemy do Maka, kupimy Big Maca, aż Wioli z dupy poleci sraka.
Ale ja nie umiem rymować! Dlaczego ty tak brzydko mówisz?
Jak nie umiesz rymować... Dlaczego nie umiesz rymować?
Ale ja nigdy nie rymowałam.
Wiola, to bardzo prosta sprawa.
Nie, to nie jest bardzo prosta sprawa. Ja w tym dzisiejszym odcinku nie będę ci lubiał.
Niestety przez cały dzień musimy rymować, bo taka jest twoja rola.
To ja będę...
Jeżeli jesteś nowy na kanale, nie zapomnij o subskrypcji, drogi panie. Kliknij tam na dole, aż ten przycisk szary się stanie. Widzisz, Wiola, to wcale nie jest takie trudne sobie porymować.
Jest trudne. Ja będę trzymała dzisiaj wam kamerę. Daj mi to.
Ja nie umiem rymować, ale można spróbować.
Daj mi to.
Dobra.
Widzisz, Wiola, każdy może sobie w tym domu porymować.
Ale ja nie umiem.
Gówno mnie to, Wiola, obchodzi.
No nie, nie.
Musisz rymy składać.
Stop, stop. Musisz wymyślić dzisiaj inny odcinek.
Niestety nie jestem w stanie.
No bo kogo mam podrywać?
Taki odcinek wymyślony, więc to się stanie.
Cokolwiek. Kogo mam podrywać? Cokolwiek. Nie. Proszę. Błagam.
Gdzie jest dredziasty?
Proszę.
Chyba obraca jakieś niewiasty.
Nie, dredziarz jest w kibelku.
Czyli wali kloca.
Tak. <laughs> Od 30 minut.
Po tym Big Macu chyba.
Także zapraszam Państwa do oglądania, bo dzisiaj odcinkiem będzie bardzo trudna sprawa.
Będzie trudna sprawa.
Bang! Dredziarz dredziasty, wyłaź z kibelka, bo Wiola już robi tobie śniadanie, a jeśli nie wyjdziesz, to tobie nie stanie. Ej. Dzisiaj rymujemy przez cały dzień, więc tak się nie patrz, bo cię zleje olejnik gej.
Więc się z tego śmiej. Gej, liże klej.
Olejnik gej zawsze liże klej, bo z niego głupi... No, chyba wiecie co.
Co?
Niestety Wiola rymować nie potrafi, bo ma wielką...
No, dawaj, powiedz to lepiej. Lepiej tego nie mówić.
Klapi.
<laughs> Czasami umiem zrymować, ale po prostu nie chcę, bo boję się...
I na jej ręce.
Bo boję się wpierdol...
<laughs> Że będą grube konsekwencje. O.
Wow!
Rymujemy cały dzień, więc się z tego śmiej. Wow.
Twoje rymy kwadratowe chyba nie przypadną.
Jak twoja głowa śmierdzisz jak zupa wioli grzybowa.
Ale śmierdzi! O!
Z kibelka mocno śmierdzi, bo dredziarz postawił tam swoje obierki. Chodźmy już na dół.
Mogę się przebrać? I nie pokazuj brudnego.
Możesz się ubrać, Wiola. Załóż na siebie jakiegoś kondoma. Świnia jest cała, ale to cała ujebana, bo dredziarz jej nie wytarł ryja z rana.
Na, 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 na. Świni nie myję, bo świnia jest brudna. Nie będę dotykał tego gówna.
To było niemiłe.
To było niemiłe, no ale wyszło, no ale wyszło.
To było niemiłe, on tylko zwyzywał tą biedną świnię.
<laughs> Nie wiem, co tu zrymować. Będę sobie stał.
I się chwilą delektował.
O.
Jak myślisz, Adam, mogę dać świni te słodkie bounty?
Świnia zje wszystko, w sumie jak Wiola, bo mają ten sam poziom wielkiego głodomora.
Straszny cringe, ale gdzie jest świnia, bo chciała dostać bounty do ryja.
Nie wiem, czy chcę brać w tym udziału, bo w sumie jest cringe jak z tamtego serialu.
To twoja wina. Ty kazałeś mi coś takiego.
To nie jest moja wina, to tylko była głodna świnia. Do widzenia, Wiola, proszę pakować się do auta, bo nie chcę na ciebie patrzeć, aż do białego ranka. Wszyscy gotowi, jedziemy na miasto. Dredziarz dredziasty, może zjadłbyś w McDonaldzie ciasto.
Ciasto. Ciasto z chęcią zjem sobie na śniadanie. Wiola dziś dostanie lanie.
Uuu, Wiola dostanie lanie, bo dredziarzowi coś tam staje.
Bo nie zrobiła mi śniadania.
<laughs>
A jutro? Bo jutro, bo już dzisiaj nagrywamy, że freestylujesz.
Że ja freestyluję?
Nie, że my freestylujemy, znaczy oni.
Wiola wysłowić się niestety nie potrafi.
No cicho!
Olej, spierdalaj już do tej szafy.
To już nagrywam, będziesz na odcinku.
Dobra.
Nic z tobą dzisiaj nie nagrywamy, to
Dobra, to co?
Zamknij dupę, bo będziesz zaraz rozjebany.
Uuu.
A ty całe życie jesteś ruchany.
O.
Dzień dobry. Poproszę chipsy. Od dzisiaj nie palę, bo od tego jarania kaszel dostaję. Jakie? Najlepiej miętowe albo klikane, bo smak tytoniu już ryje mi banię.
Najlepiej rzuć wszystko, bo to jest też nałóg, a kaszleć i tak nie przestaniesz coś tam.
Dobra, już tyle.
Wiola to najbardziej cringe'owa osoba. Razem z Zabielskim sobie nagraj pornola.
Może nagram?
Nagraj pornola i nagraj te filmy. Daj mi ajkosa albo wrzucę cię do windy.
Nie.
Wcale Wiola nie jesteś słodka jak kola, więc z Zabielskim dobra byłaby rola.
O.
<laughs> Nie szarp mnie proszę, jedziemy do Maka.
Dawaj ajkosa, bo zaraz trafi pan do błota.
Kupisz sobie tam dużego Big Maca.
Ja już jadłam.
To zjesz jeszcze jednego, mówi to tobie twojego.
Że chcesz jeszcze jednego.
Sam.
Okej, dredziasty, składamy zamówienie w Macu. Chcesz jakiś beat agresywny, czy może być slow-mo?
Beat agresywny, zawsze standardowo, papier, kamień, nożyce, by było stylowo.
Okej, 1, 2, 3. Przegrywasz, dredziasty, więc składasz zamówienie u tej niewiasty.
Dobra.
Dredziarz, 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 zaraz twoja kolej, wchodzisz, no i zamów sobie kolę, albo dwie w sumie mogą być, bo mi się bardzo, bardzo chce pić.
Ej. Bardzo chcę się pić.
O, wypierdala już z tego auta dredziarz, składaj zamówienie, bo będzie gleba.
Wow. Ej, musisz to podgłośnić. Żebym zrobił tutaj freestyle, wchodzę po Big Maca, no i robię sobie Big Mac, wow. Poproszę, chciałbym tutaj coś tu zjeść, najlepiej dużą kawę, no i coś innego, wiesz. Nie wiem, co pan ma, ale coś dobrego chcę. Najlepiej duży Big Mac i dużą kolę. Ej, też chcę tutaj dostać, do tego tu for you, no i inna jakaś dobra oferta, jaką macie. Albo dajesz mi tu jeść, albo ściągasz gacie. Co jeszcze tam macie tu dobrego? Albo wyjdziesz sam, albo ze swoim kolegą. Yeah.
Wywalczyłeś sobie freestylem Maka, a ja sobie pojadę do KFC na kurczaka.
Na kurczaka, a ja jestem madafaka.
Jakaś ciota za mną trąbi na mnie. Powiedz mu, dredziarz, że to bardzo nieładnie.
Z tego
Bardzo nieładnie tak robić, trąbić tutaj na nas.
maka z pierwszej sceny będzie dobra sraka.
Ojo, no nie.
Adam, chyba powinieneś skończyć z freestylem, bo ci to nie wychodzi, skarbie. Przyszliśmy sobie do galerii w grę powywijać na VR. W każdym razie w McDonaldzie się nażarłem, no i gruba ze mnie świnia. Wiola też się najadła.
Nie jadłam, ja pijam kawkę.
No i straciła talię, Jak widać.
Dredziasty, dredziasty, weź coś tutaj nawiń.
Wiola, co się stało? Czyżby Kamuś cię zwyzywał i by ci to było mało?
Poszła i się obraziła, a my idziemy pograć sobie na VR.
Drogi Kamusiu, chyba słabego partnera sobie wybrałeś, co?
No niestety, niestety nie żyję, więc muszę jakoś załagodzić tę sprawę.
Nieprawda, dobrze jest.
Musisz nadrobić swoim skillem, mordo.
Muszę nadrobić swoim skillem, ale ja teraz nie żyję. Dredziarz w to grać nie umie, więc przegramy tą grę w sumie.
Dobra, jesteś słaby i przegrywasz. Jesteś słaby, nie rozkminiaj.
Twoja gra, dredziarz to kpina i w ogóle nie umiesz tutaj wybijać.
Kamuś, mój drogi, ale uniki tutaj robisz. Chyba po tej grze pójdziemy se na lody.
Pierogi.
<laughs>
Ale dredziarz powiem ci nie umie grać, no tak.
No nie mam kontrolera!
Dredziarz jak taki bot stoi w jednym miejscu teraz.
Trzeba zabijać orki, bo muszę rozwalić wszystkie stworki. O, tego, wal go! Dobrze!
Dawaj, Kamuś, nawiń coś tutaj, ziom.
Cały czas nawijam, ale wolę w sumie orki pozabijać. Gdzie są te orki?
Gdzie są orki?
Patrz jak strzelam i patrz jak trafiam, dredziarz nie ogarnia.
Gdzie są potworki? Idę do ciebie!
Mordeczki, mordeczki, dajcie jakieś rymy. Opiszcie, co widzicie, bo to są jakieś kpiny.
Widzę orki z Majorki. A nie, to były orki z Majorki. Dredziarz nie ma cela w ogóle, totalnie. Jest zezowaty, skarbie.
O!
Wow!
Dobrze się czuję i orków masakruję, powiem ci.
Nie mają szans! Nie pozwolimy im. Zacznij strzelać we wszystkie potwory, a nie stoisz tak schylony. Zaraz splajtujesz, bo potworów zabijać nie umiesz.
Ja zabijam wszystkie orki, a ty jesteś cienki, jak wrotki. Ja zabiłem 8, on zabił 0, więc niech już spieprza na drzewo.
Ja stoję za daleko.
Dredziarz, dredziarz, czemu palisz tego szluga? Z tą opaską wyglądasz jak tabaluga.
Bez kitu.
Nie palę papierosów i nie palę innych rzeczy. Spalę se jednego, tak, dla hecy.
Ale rymowane tutaj jest słabo. Gdzie jest Wiola?
Wiola, Wiola, Wiola chyba gdzieś zginęła. Musiała odbyć czynności zaczynające się od zera.
Czyli skończyła tam, gdzie była. Szukamy jej, czy kładziemy na to kija?
Kładziemy na to kija, tak jak kładę teraz szluga na tą ziemię.
Szukamy jej, bo ona jest częścią naszego teama.
Nie zrymowało się nic a nic, a trzeba zakupy zrobić, bo głodny jestem jak świnia.
Chciałeś fotkę, no to ją zrobimy. Nie musisz się przejmować bez zbędnej rozkminy. Twój kolega też chce fotkę, no to zaraz ją tu zrobię. Ale miałem teraz taki wers mocny, ale go nie powiem.
<laughs> W sumie też się zrymowało. Ziomek, chcesz ze mną fotkę? Niestety nie mam maski, więc jej nie zrobimy.
Bo on nosi podpaski dzisiaj zamiast maski i ma na oczach klapki, jak moje wersy z tej okładki.
Chyba że chcesz zamiast maski te podpaski na mojej twarzy i zdjęcie zrobione będzie bez twarzy, tak czy siak.
Albo zakryj się tak i zrób z nim zdjęcie. Po to masz ambicje, no i po to masz ręce.
Ot tak. Wiolka obrażona, bo skradłem jej serce.
Stoi tutaj ciągle.
<laughs>
Dla niej liczyły się tylko pieniądze.
Obrzydliwie.
I cały czas ma pretensje.
No tak, nie denerwuj.
Okej, Wiola, idziemy na zakupy, bo chcę kupić sobie loda.
Mogę wracać do auta? No to idź sobie, albo co ja ci tu jestem potrzebna.
Musisz wybrać tego loda, bo z ciebie jest dobra krowa.
I...
I zaczynasz to.
O!
Nie zaczynam, Wiola.
A to jest tak niewinne, to jest tak niewinne. Zrobisz trik Na desce, będą nasze nuty od jutra na SC.
Jak zrobię trika na desce, co ty pieprzysz?
A może jak ja zrobię trika na desce, to jutro będą nasze nuty na SC. Jest taka brudna mami, uuu.
W sumie cię to bawi, że z niej jest brudna mami?
Bawi mnie, bo śmierdzi od niej ciągle. Ma wielkie cyce, no i dużą torbę.
Chyba przez te cyce ciebie do niej ciągną.
W każdym razie, Wiola, może zamiast do Biedronki pójdziemy sobie pooglądać pająki.
Nie, bo ja się boję pająków i dobrze o tym wiesz.
Potem dosypiesz do obiadu więcej mąki.
Z Biedronki.
Z Biedronki.
Nie, nie, idziemy do Biedronki.
Co ty na to, Wiola? Dawaj, wbijamy na wystawę pająków.
Wolę Biedronki. Nie, ja się ich boję.
Na pająki idziesz teraz, bo zaczynałaś tu od zera.
One nas zjedzą.
Chodź, Wiola.
Idziesz z nami, nie gadaj głupstw.
Nie, ja się boję pająków! Ale Adaś też się boi.
Przecież jesteś zakochana w jednym już.
Ja mogę i każdy może móc. <laughs>
Nigdy w życiu.
<laughs>
Dzisiaj dzień nam idzie wolno, bo nagrywamy w dużym slow-mo. Dzisiaj wolny beat, no i wolny styl. Wiola, się tak nie patrz, bo popłyniesz z tym.
Wiola nadal w tobie zakochana, więc będzie patrzeć się do rana.
Taka jest zabawa.
Miałeś się ode mnie odczepić.
Na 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 na.
To jest jedna wielka kaszana.
Uuu, kaszana.
W sumie się z tym zgadzam.
Ja...
Jesteście cringe'owi i tyle.
Cringe'owy to jest twój cały ryj. Weź już od nas się odczep, no i spłyń.
Więcej kultury.
Jesteśmy tutaj w sklepie, no i patrzy się ochrona.
Bo podobnież tutaj nie można kamerować, ale i tak sobie kamerujemy, bo kija
Podobno... Wow.
To jest nasza
kładziemy na ich problemy. Jo.
Jo, jesteśmy tutaj w sklepie i...
Lecimy sobie teraz po piwerko, bo muszę się nachlać, bo ze mną jest cienko. Może wleci mi lepsze flow i nawinę tutaj coś lepszego.
Yo, oh.
Fucka, mam ochotę na kurczaka z KFC. Niezła dramka.
Chciałbyś kupić tu w realu kurczaka?
Nie w realu, to jest Carrefour, motherfucker.
Chyba padaka. To jest Carrefour na Carrefourze?
Jeśli chcesz, to mi zaraz obciągniesz ptaka. W każdym razie...
Wyzywać kamerzystę tutaj można. Jesteśmy tutaj w sklepie, a ze mną moja siostra.
Łomża, łomża trzasnę, takie piwo dredziarz trzaśnie, tak?
Piwo, piwo jasne, zaraz sobie chlasnę.
Nie pij alkoholu, bo to wczesna jest godzina, a po tym alkoholu łatwo się wypinasz.
Łatwo się wypinam no i łatwo się wyginam. To tylko jedno piwo, nie rozkminiaj. O, mordeczko, zaraz zjem montę. Jadłem to nawet, kiedy nie było to modne. Ty zjesz montę, zjesz się ze mną?
Jak zjesz to Monte, to ci spadnie na tej formie.
Nie spadnie mi forma, nie spada mi nigdy. Wchodzę level wyżej, jakbym wchodził do windy. To dla ciebie Monte, czy chciałbyś się kupić? Czy dalej będziesz się kurwa tu smucić?
Wolę nie kupywać Monte, wolę trzasnąć tobie w mordę.
Monte zje... Okej.
To co, kupujemy Monte?
Tak.
Czy wychodzimy ze sklepu? Bo to już nie jest modne.
To nie jest modne wyjście ze sklepu?
Nie, nie jest jedzenie Monte modne.
Modne jest wszystko.
Zjem zaraz montę.
I będziesz jak pośmiewisko, bierz to montę.
Chyba ktoś kogoś tutaj podrywał. Widziałem wszystko, widziałem, jak ją dotykasz.
Mordo, co ty widziałeś, co ty słyszałeś, jesteś pantoflem i tyle w temacie.
Tyle w temacie, ona do ciebie już coś gadała.
I ciągle do ciebie tu startowała.
Mówiła,
Podszedłeś do niej, złapałeś za dupę i powiedziałeś: ale ma Cooper.
że jest super.
<laughs>
Tak było.
Masz rację, mój drogi.
Wszystko w temacie. Spotkacie się niebawem.
Na pierogi. <laughs> Na te pierogi się spotkacie.
Pomagam tu z wózkiem.
Albo na macie.
Dredziarz dredziasty, przeterminowane jajka.
Dzień dobry, a gdzie kolega trzeci? Dobra.
Uciekł, bo nie ma dzieci.
Prośba, maskę po co pan nosi?
Ej, te jajka są otrute, nie kupujmy ich w ogóle.
Pod brodą. Dobra, dobra. Dobra, maskę proszę założyć.
Robię ten freestyle, zanim to było modne.
Dobra, dobra, nie ma robienia kamer, to nie jest kurwa studio fotograficzne.
Zakładam jajka na siebie.
Nie kupujmy tych jajek, idźmy już stąd.
Dobra, mnie to nie obchodzi. YouTube. Dobra, do widzenia panu.
Won, won, won.
A dlaczego?
Gdzie mnie tutaj kurwa filmuje?
A czemu nie mogę?
Bo nie.
A to pan mi podchodzi pod obiektyw.
Dobra, tu nie jest kurwa studio telewizyjne.
Proszę
Ale mogę nagrywać.
Dobra. Nie.
na nas, idziemy stąd i przestajemy to nagrywać, czy będziemy dalej tu rozkminiać?
Dobra, do widzenia.
Halo, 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 witam tutaj wszystkich. Co to za zgromadzenie?
No.
Możemy iść dalej robić zakupy?
Dobra, wezwij ktoś, bo tutaj marudzą mi panowie.
Co tu marudzi? Tylko gadam te głupoty.
Czekamy na ochronę.
Pomóżcie mi, drodzy panowie, ja już umieram z tą wiolinką w tym sklepie na zakupach, nie da się przeżyć.
Wiolin, wiolin, świń, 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 świń. Przerwa chwilowa. My nie freestylujemy ogólnie, bo ty źle wytłumaczyłeś widzom. My w tym filmie po prostu staramy się jakby złączyć słowa, które nie mają sensu.
Tak.
No tak.
Te zdania nie mają sensu, ale to staram się.
My po prostu staramy się jakby powiedzieć zdania niby rymując, ale wyciągając je z kontekstu.
Tak, bo my musimy o czymś powiedzieć, ale musimy to zrymować. O to w tym filmie chodzi.
Tak, musimy po prostu... Nieważne jak, to nie ma być rym za rymem i to nie ma być coś takiego jak cały czas freestyle, tylko mamy się komunikować przynajmniej jednym rymem w zdaniu.
Musimy się komunikować w sposób właśnie.
Na takiej zasadzie. Źle to wytłumaczyłeś widzom.
Ty, a myślisz, że ten ochroniarz przyjdzie z ochroną?
Nie wiem, nie wiem, poszedł po koleżków.
Bo by fajna scena była.
Zaraz wyjdę z tego sklepu z tego względu.
Mnie w ogóle mnie to nie boli, bo nie boję się policyjnych patroli. Dredziarz, czekamy na patrol.
Nie boję się niczego, no i nie boję się ochrony. Chodzę sobie po sklepie i jestem zadowolony.
Ty.
Zobacz, jakie buty. Możesz sobie je kupić?
Mogę sobie kupić,
Nie będziesz się już nigdy smucić, gdy kupisz takie buty.
ale nie wiem, czy mnie stać, bo te buty są drogie.
Ale te buty są super, ale co jest faza?
Orzesz kurwa mać.
Jak będziesz miał takie buty, to każdemu mówisz nara.
Jak będę mieć takie buty, to prędzej pójdę do lekarza. <laughs>
Dawaj, dawaj, kupuj, bo to całkiem niezła sprawa. Zapłacisz jedynie tylko dolara.
I noga połamana. <laughs>
Widzisz tą ochronę? On wzywa sobie pieski. Myśli, że zadzwoni, no i że jest lepszy.
Teraz rozkminiają, co nam zrobić, ale nic nie mogą, więc skończy się na tym, że nie podejdą, ziomo.
Nie jest wcale lepszy. Nie podejdą do mnie, bo nie wiedzą, co tu robić. Znowu będą gadać.
No i coś tam sobie pod nosem pierdolić.
Mogą...
Okej. Zrobione zakupki?
Nie.
A Wiolka kupiła 2 kartony wódki?
Przerwaliście mi. Tak.
Żeby zapić wszystkie smutki. Miałaś kupić wódki?
Jak na was patrzę, tak.
Kupiłaś jakieś stare bułki.
Boisz się, dredziasty?
Ochrona, ochrona. Dzwoni na te pieski. Chyba mają w głowie śmietnik. Nawet Jak zadzwonią, to nic nam nie zrobią. Chyba wstali dziś lewą nogą.
Czekamy na policję, czy przechodzimy sobie?
Nie.
Przechodzimy sobie.
A więc nie
Dobra, do widzenia panu.
A więc zawsze chciałem mieć z tobą zdjęcie.
Dupę.
Nie wierzę, że tu jesteś, ale przybiję ci pionę, bo po to mam rękę.
Yo.
Obsrali mi furę, obsrali mi auto? Jak ich dzisiaj spotkam, to spuszczę im manto.
<laughs> Wiola, pakuj te walizy.
Wow. Za dużo ci pomogłem.
Co to gówno zrobi?
Wiola, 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 musisz sobie radzić. Co mam ci powiedzieć?
Dawajcie!
Co mam ci poradzić?
Mam ci kurwa wsadzić?
Wiola chyba sobie dzisiaj nie poradzi. Chyba że dredziarzowi... No dobra, Wiola, skończymy chyba ten film, ale jeszcze musimy na
Dobra, Wiola,
Ej, dobra, no to idźcie, to ja poczekam w samochodzie.
pająki pójść. Nie, na pająki. Nie, idziesz z nami.
idziesz z nami na pająki, a potem będziemy zbierać na kwiaty na to.
Nie! Nie! Słuchaj, mam nadzieję, że dostaniesz moc Spidermana czy cokolwiek. Ode mnie się odczepi, ja zostaję w samochodzie i na sobie czekam. Ja sobie ogólnie gdzieś pojadę i po was przyjadę, dobrze?
Trzymaj.
Nie.
Ej, ten trunek wypić teraz, czy może wypić później?
Ale mnie to nie interesuje.
Jak myślisz, kamerzysta, utrudnić sobie życie i skosztować go na później?
W sumie to nie wiem, mordo. Dredziarz dredziasty, chodź zobaczyć pająki.
Zebrane z pobliskiej łąki? Pająki mam na głowie.
Takie pająki.
W sumie lubię je i się ich nie boję.
Ja bym roztrzaskała tak.
Ale ładne pajączki. Chyba dzisiaj wezmę je do rączki.
Wiola by zabiła. Adam, nudne te pająki. Zdezynfekuj łapki i wracamy do naszej wiolki.
Do twojej.
Wiolki.
Twojej wiolki albo twojej. Nie wkurwiaj mnie, bo ci przypierdolę. Do auta wsiadamy, idziemy coś zjeść. Wiola przygotuje, a potem spadnie deszcz.
Dredziasty, dredziasty, co się stało? Stoisz tutaj tak, jakby coś cię bolało.
Rozwalony cukier, rozwalony arbuz. Wiola, co się patrzysz? Wyglądasz jak bambus.
Słucham?
Wyglądasz źle, zakupy nieudane. Kupiłaś byle gówno i mam z ciebie zwałę.
Bierzesz rurę w dłoń, bierzesz ten odkurzacz. Jesteś tutaj w domu, więc musisz się mnie słuchać.
Wow.
Nie muszę się tu słuchać i nie muszę też nic robić. I jak nie zrobisz mi jedzenia, to będę cię głodzić.
Już masz odkurzać. Nie obchodzi mnie to, dredziarz, powiedziałam ci.
Zakończ ten odcinek i zakończ ten film. I weź w końcu odejdź i ze mnie spłyń.
Drodzy widzowie. O.
Nie, masz iść odkurzać pierw.
Nara, nara, elo, elo, siema, siema, siemandero.
Powiedz o subskrypcji, powiedz też o lajku.
Subskrypcja na dole, komentarz też się przyda.
Łapeczka.
Wiolka od rana do mnie się wypina. Cały czas za mną chodzi, z kamerą biega. Weź już mnie tu nie kop, bo z ciebie lebiega.
Wieczór to zweryfikuje.
Po.
Jo!